Jest konflikt na karcie róż bliskich relacji. Te dwie strony szykowały się na niego od dawna. On narastał, aż w końcu doszło do kulminacji przesilenia. Dwie strony zaczęły się ranić. Odwrócona karta egoisty. Jedna ze stron tego konfliktu była postacią egoistyczną. Myślała tylko o sobie, a nie o tej drugiej połówce. Ta osoba odchodzi. Konflikt kończy się odejściem jednej ze stron. Odwrócona szachownica. Jest to gra z innymi ludźmi, gra egoistów. Oto kto wygra, kto przegra kosztem drugiego człowieka. Wy rozpoznajecie tę grę, rozpoznajecie innych jej członków, którzy grali przeciwko wam, udając przyjaciół. Opuszczacie tę grę. Zmieniacie przestrzeń, zmieniacie środowisko, zmieniacie miejsce. Odwrócone pole Akaszy. W wyniku tych zdarzeń jesteście zagubieni. Nie płyniecie z nurtem rzeczywistości. Wyskoczyliście z tej rzeki. Może pojawić się lęk, panika, zagubienie. Ale macie tutaj wielką opiekę. Archanioł Michał, najpotężniejszy w tarocie Akaszy, chroni was tymi potężnymi skrzydłami. Więc wasi duchowi opiekunowie będą robić wszystko, by przyjąć na siebie jak najwięcej ciosów. Popatrzcie, że odejście egoisty jest to faktyczne uwolnienie przestrzeni, belka, która stoi na drodze do szczęścia. Blokuje wam przejazd. Ona opada w wyniku tego właśnie zdarzenia. Ktoś, kto dla was był w życiu taką belką, nie pozwalającą się rozwijać, znika. Serce piramidy. Karta, która leży nad odwróconą szachownicą, która mówiła o tym, że opuszczacie pewne miejsce, które wam nie służyło. Pojawia się karta braku obfitości.
Czyli to miejsce było strasznie niedobre dla was, ale gwarantowało jakieś zabezpieczenie finansowe. Ale tak was zmęczyło, wyczerpało, wykończyło, że nawet kosztem tej obfitości jesteście w stanie opuścić to miejsce. Mentalne więzienie. Tkwicie w nim, sami się zamknęliście. Wasze myśli, przekonania, zasady, stare schematy postępowania. Nie potraficie jeszcze się uwolnić. Zacząć żyć po nowemu. Myślicie o przeszłości, ona was więzi. Na szczycie piramidy odwrócony król sił. Patrzy w przeszłość. Nie potrafi się z nią pogodzić, cały czas o niej myśli i to zabiera mu energię, dlatego król sił jest odwrócony. Jeżeli już coś takiego zadzieje się w waszym życiu, to nie wracajcie do tego, nie myślcie o tym, nie marnujcie na to energii. Trzeba iść do przodu, szukać lepszych miejsc i lepszych ludzi, którzy będą działać z wami, a nie przeciwko wam.